Cześć, mega dawno odcinka z Don't Starve'a nie było, więc dzisiaj lecimy. Jak widzicie, jest puste menu, co się stało. Zakończyłam wszystkie serie. Filmik informacyjny miał się pojawić, się nie pojawiał, no i trudno. Myślę, że nikt nie będzie tęsknił ani za Wilsonem, ani za Wolfgangiem. Save siostrę zostawiam, jeżeli chciałaby pograć, a my kontynuujemy grę Webberkiem. Webberka zostawiłam, ponieważ to jest takie moje taki first challenge, muszę te 365 dni wytrzymać, czyli musi być te 365 odcinków. No i co, w zasadzie tyle. Nie wiem, co ja tutaj robiłam, szczerze już nie pamiętam, chyba odkryłam teren. Dobra, podkrywamy dalej. Mnie to w sumie wisi i nie przeszkadza. Gałązek widzę, że mam aż nadto, ale lepiej pozbierać niż cierpieć. Okej, musimy znaleźć gdzieś, tak sobie teraz myślę, Alberta, żeby zabrać z świnek te dupki. Chyba że zrobię po prostu kwiatkowy. Nie wiem, może gdzieś już mijałam, tam są pszczoły. Może gdzieś już mijałam Albercika. Tam jest mój obóz, widzę. Całkiem niedaleko. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, o nie, mam kamień? Mam kamień grzewczy, dobra. Uff, już się wystraszyłam, że przypadkiem go nie wzięłam. A drewno mam? Mam drewno na zrobienie ogniska. Jak ja o wszystkim pomyślałam. I'm proud by myself. Dobra, żarcie z tego co widzę mam. Tak. Oj, widzę, że to tak szybko się nie skończy. Mięso jeszcze mogłabym sobie zabrać w sumie. Dobra, a tak. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy i zabijamy. Wszystko się przyda. Każda, a, pajęczyna, no pajęczyna, dobra, spoko. I jeszcze, jeszcze raz. I chodź. No i nie żyjesz. Dobra, gruczoł sobie zjem. Wiem, że tak się nie robi, bo marnuję, ale żal mi po prostu miejsca w ekwipunku. Dobra, odkrywam i lecimy dalej. Właśnie, dla tych, którzy nie lubią oglądać długich odcinków, przypominam, że wcale nie musicie oglądać tak długiego odcinka. Wystarczy, że włączycie sobie prędkość odtwarzania 2. Oho, zaczyna się robić bardzo zimno, więc ja sobie tutaj rozpalam to ognisko i zetnę drzewko przy okazji. Specjalnie tak blisko, tak, przemyślałam tę kwestię. No, jak to zima, no dużo ciężej będzie mi przetrwać, ale myślę, że poradzę sobie. Okej. Odsadzę jeden, jak to zazwyczaj robię, a drugi zjem. Ile mam drewna? 3. Nie mam żadnej łopaty, nie mam nic pokroju łopaty. Okej. Weźmę do ręki, ugotuję tutaj orzech i ugotujemy mięso z potwora.
Mam nadzieję, że kamień ogrzeje mnie się tak dobrze, że nie będę cierpieć. Okej, zjadłam. Mam 6. Dobra, nie będę więcej, bo jeszcze przedobrzę. Cały czas się zastanawiam, jak sobie rozwiązać tą kwestię z wiosną, bo będzie ciężko, jestem tego świadoma. Dobra, zapierniczamy w dół. Myślę, że damy radę. Teraz sawanna się przed nami otwiera, no. Nie powiem. Bardzo ważne jest, aby odnaleźć teraz mechaniczny, bo na lato potrzebuję nie lodówki, strażaków. Bez tego to kicha będzie. O kurde, widzicie, ile mam staków trawy? 2. Czy to nie trawa? A nie, to jest ten, dobra. Trawy nigdy wiele, pamiętajcie. To jest jeden z tych rzeczy, których może wam kiedyś brakować i będziecie się zastanawiać dlaczego. Sorry, brachu, zabijecie, bo tak. Ups, dobra, chodźcie, no. Czy póki jestem mały kokon, to się nie boję, tak wiadomo. Nic, aha. I znowu to samo. No dobra, nieważne. Leczymy się i spadamy w dół. Okej. I chyba jak zwykle przy zwiedzaniu terenu zrobię tak, że zakończę po prostu pod koniec tego i w nocy będę stać w jakimś miejscu i się tylko grzać. Zwłaszcza, że dupa mi zamarza. To w sumie jak będę stać w miejscu, to sobie zbiorę 2 trawki więcej właśnie i dowalę albo 3 nawet do ogniska, żebym nie zmarzła przypadkiem. Ale to za chwilę. O, widzę, że wchodzimy na nowy biom. A nie, to jest biom na sawannie. Dobra. O nie, bardzo mi to zdrowie spada. 5. Może tak jeszcze chwilę wytrzymasz. Do tych 30 dojdźmy, bo chcę jak najdalej ujść. Dobra, mamy 30, nie warto ryzykować więcej. Stawiam. Zeszło do 29, dobra. Ugotuj, no trudno, no. Dodaj paliwo, dodaj paliwo i jeszcze raz dodaj paliwo. Nie zawsze może być tak, jak chcemy. Ile mam? 143. Nie to. Może zjem tą marchewkę, żeby mi już nie zalegała. I w sumie to mięsko jedno mogę zjeść. I mamy, dobra, pięknie jestem tutaj najedzona. Mózg mi spada, wianek gnije. No nic. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego krótkiego, długiego odcinka, nie wiem, totalnie bezsensownego, ale myślę, że czasem jest taki potrzebny. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają tutaj Don't Starve. Wiem, że jest to bardzo nieoglądana seria, a szkoda. Jeszcze raz dzięki i do następnego. Cześć, pa pa!